Jest drugi dzień świąt Bożego Narodzenia, ale zimy ani widu, ani słychu. Dzień dobry. Sentymentalny spacer po olszynach. O co w tym chodzi? Ano chodzi o to, że wybieram się dzisiaj na spacer podobny mniej więcej do tych, które robiłem sobie jakieś kilkanaście lat temu. To okolicy Bielska i Zakrzewa, mniej więcej na granicy obu miejscowości. Akurat jestem w takiej jednej krzewinie. No w sumie już prawie to jest olszyna, bo te olchy już porosły ładnie. A tutaj natomiast leży przewrócony klon jesionolistny i obrósł go jakiś biały grzybek. Nie pamiętam dokładnie jego nazwy, znałem kiedyś, ale nie pamiętam teraz. Właśnie zmieniłem obiektyw na taki inny, założonym pierścieniem pośrednim. Porobiłem trochę takich średnio udanych zdjęć makro, tymże właśnie białym grzybkom. A właśnie taka jeszcze ciekawostka o tych leżących drzewach. Te klony jesionolistne, bo to są klony jesionolistne. Jest to gatunek, który przybył do Polski z Ameryki Północnej. Nie jest naszym rodzimym gatunkiem, ale właśnie tu w naszej okolicy Bielska się bardzo rozprzestrzenił. Także nawet zaczął być mylony z naszym polskim jaworem. Właśnie bardzo często na te klony jesionolistne mówi się tutaj u nas po prostu jako jawory, chociaż to są dwa zupełnie inne gatunki. No i jest też kłopot z nim taki, że te klony jesionolistne dosyć szybko rosną. Bardzo są, że tak powiem, ekspansywne, rozrastają się gęsto i szybko, szybko rosną, ale też krótko żyją i szybko próchnieją.
Przez co na przykład złym pomysłem było to, że przy drodze z Bielska do Słupi, do Szumania, droga została właśnie w dużej mierze osadzona tymi klonami jesionolistnymi tuż po wojnie, no i obecnie przy byle wiaterku te klony się łamią. Tak więc ja na przykład bardzo lubię jeździć samochodem drogami, przy których są drzewa, są szpalery drzew, ale jednak sadzenie tych jesionolistów nie było najlepszym pomysłem. Jako nastoletni chłopak, interesujący się dodatkowo ptakami, ornitologią, bardzo często właśnie chodziłem tutaj po okolicach Zakrzewa, Bielska, uzbrojony w lornetkę, potem w różne aparaty. No i dzisiaj, tak jak mówiłem, chcę do tego tak wrócić, bo ostatnio to już trochę rzadziej tak chodzę. Mam ze sobą Nikona cyfrowego, którym kręcę też ten film. Do niego trzy obiektywy łącznie. No i mam na szyi też również smienę, którą już wcześniej pokazywałem w czołówce. W smienie znajduje się film. Podobnie jak smiena radzieckim aparatem, to film też jest radziecki. Film Swiema, przeterminowany w 93 roku. Mam nadzieję, że z niego coś wyjdzie. Właśnie wzdłuż tego olchowego szpaleru biegnie granica między Bielskiem a Zakrzewem. Ja stoję w Zakrzewie. Za tymi olchami jest już Bielsk tam. O, w oddali widać kościół. Może nie wiem, czy go widać, czy nie widać, coś tam widać. Akurat dzwony biją, bo to msza na 12 za pół godziny. Przechodzimy przez rów. Op, nie jest takie proste, bo tu grząsko jest. Dobra, udało się. No i znajdujemy się teraz już w dużo większej olszynie. Olszynie Kruczej. Dlaczego Olszynie Kruczej? To bardzo proste. Otóż na tej olszy, przed którą właśnie teraz stoję, dawniej w jej rozgałęzieniu znajdowało się gniazdo kruków. Obecnie tego gniazda już od paru ładnych lat nie ma, ale kruki się stąd daleko nie wyniosły. Gniazdo mają w nieco innym miejscu, gdzie jeszcze będziemy dzisiaj przechodzić. W Olszynie miały gniazdo.
A tutaj rosło kiedyś kilka takich topoli, teraz już tylko jedna rośnie, inne tam pozostałe to już uschły. Właśnie sobie często kruki wieczorem nocowały. Jak się wieczorem szło tutaj, to sobie tam siedziały często na gałęziach. W oddali widać kościół bielski, a wcześniej jest taka stojąca w polu szopa, gdzie też jakiś czas temu byłem i robiłem zdjęcia. Piękne są te olchy, wyglądają jak z jakiegoś horroru. Tu ktoś nie zebrał bałd siana. No i czego efektem jest to, że tutaj niektóre te bałdy ożyły i porosły trawą. Zwłaszcza ta tutaj w cieniu, która jest najładniej. Ja tylko mam nadzieję, że niektórzy z właścicieli tych olszyn, gdzie ten dzisiejszy filmik kręcę, nie będą mieli do mnie o to pretensji, że to się dzieje na ich terenie. Jeżeli jest inaczej, no to proszę po prostu o kontakt. Natomiast no, mogę powiedzieć na swoje <laughs> usprawiedliwienie, że chodziłem tu naprawdę mnóstwo razy. Nigdy mnie nic niemiłego nie spotkało, zawsze ktoś tam pogadał, uśmiechnął się, wiedzą wszyscy tutaj w okolicy, że ja tu się ptakami interesuję i fotografią, i że po prostu sobie lubię tutaj spacerować. Żałuję tylko teraz, że niestety robię to tak rzadko. I jesteśmy nad rzeką. Tu jeszcze przed nami takie jakby część olszynki kruczej, której ja nazywam olszynką małą. Sporo wody w rzece. Jesteśmy przy tamie. To tak fachowo mówiąc, to nie jest tama, tylko to jest jaz kozłowy. I urządzenie do zadrżenia wody. Parę lat temu zostało to ładnie odnowione. Nie wiem, czy ktoś z tego tutaj, czy to jest jakoś wykorzystywane na dole. Widzę, że jakieś zastawki są. No, ale to jest dobra rzecz, zwłaszcza że ostatnio są susze.
To warto właśnie z takich urządzeń korzystać w Giżynie, czyli we wiosce obok. Tam, z czego mi wiadomo, to chyba zastawka jest zastawiona cały czas, bo tam jest poziom wody zawsze wysoki ostatnimi laty. Tam w oddali są dwie olszyny, które widać. Pierwsza to jest bez nazwy, a druga to jest właśnie olszyna Bażancia, gdzie bażantów zawsze sporo spotykałem. Ale już tam nie będziemy dzisiaj szli. Dalej jeszcze jest, ale to już słabo widać, basen po niemiecki, Niemiec, tam gdzie kiedyś też często sobie chętnie spacerowałem. Obecnie tam już nie wejdziemy, bo to jest ogrodzone. Aczkolwiek trzeba przyznać, że nowy właściciel to bardzo ładnie odnowił. Te schodki to lubią odpadać. Mam nadzieję, że mnie utrzymają, bo chcę tu trochę zejść do wody. Jest nawet taka specjalna szyna do wsuwania tych zastawek, czy tam jak to się tak fachowo nazywa. Skoro jesteśmy przy temacie rzeki, no to trzeba pamiętać dawne czasy. Właśnie kilkanaście lat temu, jak jeszcze zima była zimą, a nie parodią samej siebie, to rzeka ładnie zamarzała. I takie spacery jak dzisiaj nieraz się robiło nie łąkami, nie miedzami, tylko normalnie zamarzniętą rzeką. 15 lat temu w piękną zimę 2005-2006 nawet raz nudziło mi się bardzo. Pamiętam, że wyciągnąłem rower i sobie zrobiłem Sierpienicą wycieczkę rowerową. No ale nie polecam, bo to nie było zbyt bezpieczne posunięcie. Jak nie ma mostu, to no, takie brody się sprawdzają. Ciągnik tu bez problemu przejedzie. Czy kiedyś wóz konny. Niby jest zima, ale tutaj nad rzeką lata sobie stadko zięb. A więc ptaków, które teoretycznie powinny być już na południu dawno, a przylecieć powinny w marcu.
I tu nie jestem pewny jednak, czy to były zięby, czy to czasem nie są czeczotki, czyli północni nasi goście. Aczkolwiek po wydawanych odgłosach i tym, co widzę, to chyba są oba gatunki. No, czeczotek już dawno nie widziałem. Takich, które przelatują z północy, czyli może to jest jakaś zapowiedź, że ta zima jednak się jakoś rozwinie. Chciałem zrobić jakieś zdjęcie, założyłem długi obiektyw, ale one są dosyć ostrożne. Dobra, te czeczotki, czy zięby, czy jedno i drugie już poleciały. Więc teraz trochę inna historia. Otóż w 1963 roku, z czego co moja świętej pamięci prababcia opowiadała, do Zakrzewa został dołączony prąd. No i zdawałoby to się potwierdzać ten słup, bo on gdzieś tutaj z boku, nie wiem dokładnie gdzie, ma nawet wytłoczoną datę maj 62. O tutaj jest, o, jednak nie maj, tylko czerwiec, 8 czerwca 62. Bo to raczej nie jest żadna norma czy coś. Chociaż to trudno w sumie powiedzieć teraz. Ta szóstka taka trochę dziwna, ale szóstka w każdym razie. Może i to by się to z tą datą elektryfikacji Zakrzewa pokrywało. Aczkolwiek trochę mnie zastanawia jeden fakt, że jednak z czego wiadomo, to te słupy początkowo były drewniane. Przynajmniej w tych, że tak powiem, odgałęźnych bocznych liniach niskiego napięcia. No chyba że po prostu tę linię tutaj główną, średnią napięciową, która na przestrzał przez Zakrzewo idzie, zrobiono od początku na betonowych. No ale tego niestety nie wiem, bo żadnych informacji znaleźć nie mogę na ten temat nigdzie. Jedyne co wiem, to że na pewno Bielsk został zelektryfikowany już dużo wcześniej, bo już na zdjęciach z lat 40. widać było słupy elektryczne, a w 47 roku już oba wiatraki, ten na Wiatracznej i na Płockiej, zostały podłączone pod prąd, stając się de facto młynami elektrycznymi. A wzdłuż drogi z Bielska do Giżyna przebiegała wtedy linia niskiego napięcia, ale tylko do szkoły, żeby w giżyńskiej szkole był chociaż prąd.
A tu są kolejne klony jesionolistne, które się postanowiły przewrócić. Przewróciły się wprost na rzekę i taki stanowią nawet dosyć malowniczy krajobraz. No a tu mniej więcej zaczyna się kolejna olszyna, olszyna jastrzębia, tak ją nazywam, dlatego że mają w niej gniazdo od lat myszołowy. No, myszołów i jastrząb gołębia to są co prawda inne gatunki, no ale przyjęło się w takim popularnym nazewnictwie nazywać ptaki drapieżne średniej wielkości ogólnie jastrzębiami. No i tak, tu już jest w historii tej olszyny co najmniej drugie gniazdo myszołowu, bo wcześniej znajdowało się z drugiej strony, ale już po nim nie został nawet ślad. A teraz to gniazdo znajduje się tu zaraz obok. Postaram się je sfilmować. O, tam na jednej olszy taka czarna kula z gałęzi. To właśnie gniazdo myszołowów. Było wiosną na pewno zajęte, bo tam przylatywały. Teraz ich tam ptaków żadnych nie ma, więc tam możemy trochę nawet podejść. W sezonie lęgowym absolutnie nie zamierzam ich niepokoić. Doprawdy żałuję, że nie mogę tego spaceru wykonać rzeką po zamarzniętym lodzie. No, a może jednak się nadarzy jeszcze okazja i ten film powtórzę z perspektywy lustra wody. A po drugiej stronie rzeki znajduje się już nie olszynka, tylko łączka. Ja mówię na to, że to jest żółta łączka, bo tu wiosną niegdyś zawsze rosło pełno jaskrów. 16 lat temu odbył się w Bielsku taki konkurs fotograficzny dla młodzieży, w którym miałem okazję wziąć udział. I właśnie tutaj, też dokładnie w tych okolicach krążyłem z aparacikiem, taką małą małpką na kliszę, żeby zrobić parę zdjęć. To był listopad 2004, pierwszy atak zimy. Zresztą niedawno te zdjęcia przypominałem na swoim facebookowym profilu. I ten konkurs potem miałem okazję wygrać, aczkolwiek to było głównie spowodowane tym, że nie miałem w ogóle konkurencji.
A, wspominałem o gnieździe kruka. To na tej wielkiej topoli. Tam widać, tam się gniazdo kruków teraz znajduje. Bardzo słabo je widać mniej więcej po środku kadru. Tu jeszcze na Sierpienicy są dwie takie kładki z betonowych słupów, po których można przejść na drugą stronę. Tam jedną ominąłem, nie wiem, czy ją w końcu sfilmowałem, czy nie. A tu zaraz będzie druga, ale niestety ona jest pod poziomem wody obecnie. Sam po tych kładkach nieraz przechodzę. Teraz nie będę tego robił, no z tego względu, że mam ze sobą cały sprzęt fotograficzny i w razie gdybym znalazł się w wodzie, to bym to wszystko pewnie stracił. Ale te kładki, mimo że jedna z nich wygląda dosyć nieciekawie, są cały czas trwałe. Mimo że sam do najlżejszych ludzi na świecie, łagodnie mówiąc, nie należę, to bez problemu mogą mnie jeszcze udźwignąć. Dogoniłem to stadko ptaków, o którym mówiłem. No i aktualnie tutaj jeszcze są czyżyki się pojawiły, ale w tle cały czas słyszę czeczotki też. Takie czyczycze. To słychać, to właśnie czeczotki są. A wysokie szczebioty to czyżyki. Drugi już film z rzędu, głównie chodzę po krzakach, no bo ostatnio to byłem w zarośniętym cmentarzu w Ciachcinie, w starym cmentarzu. No teraz chodzę po Zakrzewie, no nazwa zobowiązuje. I to tyle na dzisiaj. Do zobaczenia wkrótce.